Siemanko, ziomeczki i ziomalki, z tej strony Anonimowi Vaperzy, ja jestem Grzywa, a to jest Pyton. A dzisiaj was witamy w recenzji W P Argus.
Tak. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że jest to bardzo fajny, bardzo przyjemny tryk. Eee, no, może nie przedłużając, eee, tak, niech Grzywa zacznie opowiadać o nim, bo to w końcu jego tryk.
Oczywiście kupiłem go za sto czterdzieści złotych na promocji w Vape Shopie. Mamy tutaj zamontowaną grzałkę do sześćdziesięciu watów, zaraz wam ustawię. Pokażę wam różne tego typu akcesoria do niego, na przykład jak ten dzyndzelek, dzięki temu możemy go sobie powiesić, na przykład na smyczce i być jak prawdziwi waperzy i mieć cały czas.
Tego boksa na giveawaya.
Oczywiście jest zalana zerówka, aloes, mięta i za...
Tak, palimy pod chmurę, palimy pod chmurę, nie palimy mocy.
Oczywiście jesteśmy Vape Tricky.
Tak.
Pokażę wam właśnie chmurkę, odblokuję airflowy na maksa i dam sześćdziesiąt watów i pokażę wam triki, które możecie wykonywać z takiego vapera.
Tak, dobra. Nie przedłużając, yy, dobra, Grzywa tutaj pokazał właśnie chmurkę, ale ja jeszcze chciałbym dodać, że w dzisiejszym odcinku yy, zrobimy sobie giveawaya na dół. Taki boksik, bardzo fajny, pokażę do kamerki. Tutaj ma taką kartę. No, także tak. Yy, a, co, co zrobić, żeby go wygrać? Pewnie się zapytacie. To my wam już mówimy z Grzywą. Yy, tak, trzeba będzie napisać komentarz. Yy, wasz najlepszy lub najgorszy, najlepszy lub najgorszy odpał z trykiem, jaki mieliście kiedykolwiek. I oczywiście trzeba pierdolnąć serducho na naszym koncie na Instagramie, dać łapkę w górę po, w, dać łapkę w górę pod filmikiem, yy, no i właśnie napisać ten komentarz. Jeżeli nas jeszcze nie subskrybujecie, to zróbcie to teraz, w tym momencie.
Właśnie, myślałem, że zapomniał o czerwonym przycisku, ale na szczęście nie, więc wracając do recenzji W P Argus.
Tak. Ma być szary, ma być szary.
Oczywiście możecie sobie zmieniać waty, ładowanie jest na U S B C i macie magnesik. Oczywiście góra nie jest przykręcana jak w większości elektryków, tylko jest na magnes, co bardzo ułatwia sprawę.
Tak.
Dzięki temu możecie sobie szybko go wyjąć, zalać od dołu i szybko wsadzić. Żadne, magnes jest bardzo mocny, w ogóle wam nie wypadnie. Jest to naprawdę dobra opcja. Widzicie też oczywiście omy, sekundy ile palicie i dokładnie całą baterię. Wszystko jest super, ładuje się bardzo szybko. Jedyny minus to jest to, że nie można palić podczas ładowania. Ale są na to różne lifehacki, które znajdziecie na YouTubie, a niedługo na naszym kanale na, na, na pewno pokaże się taki.
Tak. Możemy jeszcze pokażę chmurkę, jak się robi.
Chmurka jest bardzo duża i soczysta, cała biała jak mleczko. Idealna. Tutaj widzicie, jak pyton zbuszył. Pięknie, pięknie, idealnie.
Jeszcze wielką chmurę pierdolę.
Dobra, nie przedłużając odcinka, kończymy ten odcinek. Był z wami Grzywa.
A to jest Pyton.
Dokładnie. Siema, mordeczki.
Siemano!